Przysłówki w języku angielskim. Przysłówek to część mowy, która odpowiada na pytanie jak, jak często, gdzie, kiedy. Dzielimy je na pięć kategorii. Przysłówki miejsca, czasu, sposobu, częstotliwości i stopnia. Opis każdej z nich znajdziesz w moich filmikach. Przysłówki w języku angielskim mogą określać czasownik, na przykład The soldiers were moving slowly. The soldiers were moving slowly. Żołnierze poruszali się powoli. Przymiotnik, na przykład Mary is amazingly patient. Mary is amazingly patient. Mary jest zadziwiająco cierpliwa. Inny przysłówek, na przykład He behaved very badly. He behaved very badly. On zachował się bardzo brzydko. Dobra wiadomość? Przysłówki w języku angielskim nie odmieniają się. Prawidłowa kolejność przysłówków w zdaniu angielskim. Przysłówki mogą występować w trzech różnych miejscach w zdaniu. Na początku, w środku i na końcu. Na przykład All morning they played quietly in the living room. All morning they played quietly in the living room. Cały ranek bawili się cicho w salonie. Przysłówki sposobu mogą być użyte w każdej z tych pozycji. Na początku zdania stawiamy je w celu podkreślenia ich znaczenia. Na przykład Carefully she opened the door.
Carefully she opened the door. Ostrożnie otworzyła drzwi. Jeśli w jednym zdaniu występuje przysłówek sposobu, miejsca i czasu, szyk zdania wygląda najczęściej następująco. He was working quietly in the shed all day. He was working quietly in the shed all day. He, podmiot, was working, orzeczenie, quietly, przysłówek sposobu, in the shed, przysłówek miejsca, all day, przysłówek czasu. Jeśli orzeczeniem jest czasownik wyrażający ruch, właściwa kolejność to przysłówek miejsca, sposobu, czasu. Na przykład she went there by bus yesterday. She went there by bus yesterday. She, podmiot, went, orzeczenie, there, przysłówek miejsca, by bus, przysłówek sposobu, yesterday, przysłówek czasu. Przysłówek czasu zwykle umieszczamy na końcu zdania. Jeśli zależy nam na podkreśleniu czasu, postawimy je na początku zdania. Przykład: She goes to the gym every day. She goes to the gym every day. She, podmiot, goes, orzeczenie, to the gym, przysłówek miejsca, every day, przysłówek czasu. Możemy to zamienić. Every day she goes to the gym. Every day she goes to the gym. Every day, przysłówek czasu, she, podmiot, goes, orzeczenie, to the gym, przysłówek miejsca. Jak tworzymy przysłówki? Przysłówki tworzymy, dodając końcówkę ly do przymiotnika lub rzeczownika. Przykłady: Cheap to jest przymiotnik, cheaply przysłówek, tani, tanio. Cheap, cheaply. Przykład: This product is cheap.
This product is cheap. Ten produkt jest tani. I bought it cheaply. I bought it cheaply. Kupiłam go tanio. Cheap, cheaply. Quick, quick to jest przymiotnik. Quickly, quickly przysłówek. Szybki, szybko. Przykład. You have to be quick. You have to be quick. Musisz być szybki. We must carry out this operation quickly. We must carry out this operation quickly. Musimy szybko przeprowadzić tę operację. Quick, quickly. Zobacz, że w słowach zakończących na y, poprzedzone spółgłoską, przed dodaniem końcówki y zamieniamy na i. Na przykład heavy, przymiotnik heavy, heavily, heavily, przysłówek ciężki, ciężko. Przykład: This bag is heavy. This bag is heavy. Ta torba jest ciężka. You are breathing heavily. You are breathing heavily. Oddychasz ciężko. Week, week, przymiotnik. Weekly, weekly, przysłówek. Tydzień, tygodniowy, tygodniowo. Przykład: I will be home in a week. I will be home in a week. Za tydzień będę w domu. Dog food is delivered weekly. Dog food is delivered weekly. Karma dla psów jest dostarczana tygodniowo. Annual, annual, przymiotnik. Annually, Annually, przysłówek. Roczny, rocznie. Przykład. This holiday is annual. This holiday is annual. To święto jest coroczne. We celebrate this annually. We celebrate this annually. Świętujemy to co roku. Są też wyjątki. Good, good, przymiotnik. Well, well, przysłówek. Dobry, dobrze. Przykład. You are a good boy. You are a good boy. Jesteś dobrym chłopcem. You did this well. You did this well. Zrobiłeś to dobrze. Przysłówki w angielskim wyjątki. Niektóre przysłówki wyglądają identycznie jak przymiotniki. Nie potrzebują końcówki ly. Słówka oznaczone gwiazdką mają dwie możliwe formy. Z końcówką są bardziej formalne i bez końcówki nieformalne. Best najlepiej. Better lepiej. Cheap tanio. Clean czysto. Clear jasno, wyraźnie. Close blisko. Cold zimno. Daily codziennie. Deep głęboko. Direct bezpośrednio. Dirty brudno. Early wcześnie. Easy łatwo. Extra dodatkowo. Far daleko. Fast szybko. Fine dobrze, wyśmienicie. Free wolno. Further dalej. Hard twardo, trudno, ciężko. High wysoko. Hourly co godzinę. Inside wewnątrz. Last ostatnio, na końcu. Long długo. Loud głośno. Low nisko. Monthly co miesiąc. Past po. Quick szybko.
Quiet, cicho. Right, właściwie, poprawnie. Slow, powoli. Straight, prosto. Sure, pewnie. Thin, cienko, chudo. Thick, grubo. Weekly, co tydzień. Wide, szeroko. Wrong, źle, niepoprawnie. Yearly, co roku. Przykłady. This dress is cheap. This dress is cheap. Ta sukienka jest tania. I bought it cheaply in a sale. I bought it cheaply in a sale. Kupiłam ją tanio na wyprzedaży. Your tea is cold. Your tea is cold. Twoja herbata jest zimna. She talks to him coldly. She talks to him coldly. Mówi do niego osięble. This lake is deep. This lake is deep. To jezioro jest głębokie. I feel deeply about this subject. I feel deeply about this subject. Mam głęboki sentyment do tego tematu. This dog was free. This dog was free. Ten pies był wolny. This dog runs freely. This dog runs freely. Ten pies biega swobodnie. Przysłówki o dwóch podobnych formach i innym znaczeniu. Istnieją pary przysłówków wywodzących się od tego samego przymiotnika, z których jeden ma końcówkę ly, a drugi nie. Mimo podobnej pisowni znaczą one jednak coś zupełnie innego. Deep, deep, głęboko. Deeply, deeply, bardzo, ogromnie. Przykład. This pond is deep.
This pond is deep. Ten staw jest głęboki. I feel deeply in love with you. I feel deeply in love with you. Czuję, że jestem w tobie głęboko zakochany, zakochana. Direct, direct, bezpośrednio. Directly, directly, natychmiast. Przykład. Let me direct you to the office. Let me direct you to the office. Pozwól, że skieruję cię do biura. I will be there directly. I will be there directly. Będę tam bezpośrednio, natychmiast. Easy, easy, łagodnie, powoli. Easily, easily, łatwo. Przykład. It's so easy. It's so easy. To takie proste. You can do this easily. You can do this easily. Możesz to zrobić z łatwością. Free, free, za darmo. Freely, freely, swobodnie, szczodrze. Przykład. This is a free gift. This is a free gift. To jest darmowy prezent. Advice is given freely. Advice is given freely. Porady udzielane są bezpłatnie. Full, full, pełny. Fully, fully, kompletnie. Przykład. The lift is full. The lift is full. Winda jest pełna. The hotel is fully booked. The hotel is fully booked. Hotel jest w pełni zarezerwowany. Hard, hard, trudny.
Hardly, hardly, prawie nie, ledwie. Przykład. This exercise was hard. This exercise was hard. To ćwiczenie było trudne. After the exercise, he could hardly walk. After the exercise, he could hardly walk. Po ćwiczeniach ledwo mógł chodzić. High, high, wysoko. Highly, highly, bardzo. Przykład. This building is high. This building is high. Ten budynek jest wysoki. He thinks highly of you. He thinks highly of you. On bardzo cię ceni. Last, last, w ostatniej kolejności. Lastly, w końcu. Lastly. Przykład. She came last in a race. She came last in a race. W wyścigu zajęła ostatnie miejsce. And lastly, we will cover this subject. And lastly, we will cover this subject. I na koniec zajmiemy się tym tematem. Late, late, późno. Lately, lately, ostatnio. Przykład. I missed the bus. I will be late. I missed the bus. I will be late. Spóźniłem się na autobus. Spóźnię się. I haven't seen my friend lately. I haven't seen my friend lately. Ostatnio nie widziałam mojego przyjaciela. Near, near, blisko. Nearly, nearly, prawie. Przykład. Do you live near to me?
Do you live near to me? Czy mieszkasz blisko mnie? I nearly got to meet my hero. I nearly got to meet my hero. Prawie spotkałam mojego bohatera. Short, short, krótki. Shortly, shortly, wkrótce. Przykład. The film is short. The film is short. Film jest krótki. I will see you shortly. I will see you shortly. Do zobaczenia wkrótce. Wide, wide, szeroki. Widely, widely, szeroko. Przykład. The river is very wide here. The river is very wide here. Rzeka jest tu bardzo szeroka. This word is used widely. This word is used widely. To słowo jest powszechnie używane. Wrong, wrong, źle. Wrongly, wrongly, niewłaściwie. Przykład. This person is wrong. This person is wrong. Ta osoba się myli. The word was used wrongly. The word was used wrongly. To słowo zostało użyte błędnie, niewłaściwie. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.